Cześć wszystkim, tu Enni. Witam Was serdecznie na moim kanale Kombinuję z papierami. I dzisiaj mam dla Was kolejną pracę, y, którą zrobiłam dla brata z okazji ślubu, ale tym razem nie jest to projekt typowo ślubny, y, tylko właśnie taki bardziej romantyczny, y, ponieważ bardzo chciałam od nas dać coś bratu więcej niż tylko kartkę. No i na początku myślałam, żeby zrobić album na właśnie zdjęcia ślubne, ale potem dowiedziałam się od drugiego brata, że już zamówił sobie dużo wcześniej tą taką fotoksiążkę, no więc już bez sensu <laughs> robić drugi album. No i tak długo myślałam, co by tu innego zrobić, żeby też coś dać takiego większego niż karteczkę. No i tak pomyślałam, że czemu by nie zrobić takiego właśnie albumu prostszego, harmonijkowego na kilka zdjęć, które mają z okresu sprzed ślubu. Właśnie gdzie są na zdjęciach sami, takie właśnie bardziej zdjęcia romantyczne, żeby tutaj właśnie mogli mieć na pamiątkę. No i stwierdziłam, że podpytam rodzinki, czy mają ich wspólne zdjęcia, gdzie są sami. Poszukałam też czegoś u siebie na komputerze. No i powiem Wam, że troszeczkę z tym no, było trudu, bo ym, mój brat właśnie y, no i z narzeczoną aktualnie jeszcze y, lubią wspomnienia, y, ale no nie są fanami zdjęć. W sensie takim, że no nie cykają sobie, <laughs> wiecie, tak na każdym kroku jak niektórzy zdjęcia i raczej rzadko biorą aparat i robią sobie zdjęcia i typowo gdzie są tylko sami, jak już robią to zwykle wśród znajomych i <laughs> ciężko właśnie o takie fotki u nich. Tym bardziej, że jak już mój brat coś robi, to żeby dostać od niego zdjęcia, tak jak właśnie nasi rodzice, właściwie mama zawsze gdzieś tam nas pyta, żeby jej jakieś tam zdjęcia podesłać. No to właśnie jak ode mnie, od drugiego brata <laughs> je dostanie bez problemu, tak od właśnie tego, który bierze ślub, no jest to ciężkie. No więc no troszeczkę się tutaj natrudziliśmy, aż w końcu mama musiała sama jakoś tam poprosić ich o jakieś takie wspólne zdjęcia. Nie powiedziała już po co, na co i kilka tam gdzieś tam znaleźli. Ale też niedużo właśnie. Ale właśnie tak licząc, ile tych zdjęć jest, stwierdziłam, no, że jest troszeczkę za mało na jakiś też większy projekt, ale pomyślałam, że mam te bazy harmonijkowe, więc po prostu zrobię im taki mniejszy album właśnie na te osiem zdjęć, bo aż tyle ich jest. No i też szkoda, bo wiecie, harmonika też fajnie wygląda, jak się ją postawi taką rozłożoną i wtedy są zdjęcia ładnie w pionie i to super wygląda, ale niestety już wśród tych ośmiu zdjęć wszystkie były w poziomie, tylko dwa w pionie, więc to też nie przejdzie, żeby sobie tak rozłożyli i ładnie to wyglądało. No i będą musieli sobie po prostu tak przeglądać, no ale już nic z tym nie zrobię i tak się cieszę, że jakiekolwiek zdjęcia udało mi się dostać, żeby im zrobić jakąś taką niespodziankę. I cóż, no zabrałam się do roboty. No tutaj za bardzo nie idzie poszaleć, bo w harmonikach, no żeby ona była płaska, fajnie się składała, to w środku za bardzo kompozycji nie idzie wymyśleć, więc stwierdziłam, że zrobię tylko miejsce na zdjęcia i też zrobiłam sobie tym dziurkaczem miejsce na wsunięcie zdjęć. Ja je sobie wydrukowałam, ale gdyby jeszcze tam w przyszłości zrobili, znaleźli u siebie jakieś więcej takich zdjęć, które bardziej im się spodobają, to zawsze mogą wymienić. Yy, więc też tak pomyślałam, że zrobię opcję tą, tych mat do wsuwania zdjęć niż naklejania. No i później jak nakleję zdjęcia, yy, to podkleję tam w jakichś takich fajnych miejscach, zależnie od zdjęcia, na jakimś tam wolnym tle yy, napisy, żeby też coś więcej się działo i chociaż tyle. I znalazłam sobie kilka napisików. One są z jedne z Heritage Stories. Ja je kiedyś sobie tak osobno właśnie kupiłam, nie z kolekcją, żebym właśnie miała no, do jakichś takich romantycznych prac, to mi się idealnie przydały. I drugie wzięłam sobie jeszcze z Vintage Bijou, to jest ten pocałunek sprzed lat. Ja robiłam z tego album, ale właśnie kilka napisów sobie zostawiłam i tutaj idealnie mi się przydały. I ogólnie o napisy, jakie wybrałam, myślę, że fajnie będą pasowały do tych zdjęć, gdzie są sami. No to na pewno jest lśni. Akurat tu mają zdjęcie, gdzie tam nad morzem świeci fajnie słońce, więc to będzie fajnie pasować. Przyszłość, bo wiadomo, teraz się żenią, więc jakąś tam wspólną przyszłość będą mieli. No i takie napisy typu razem, pamiętam kiedy, jakiś tu napis raz na całe życie, romantyczna miłość i pomiędzy nami trzymaj dzień. Także myślę, że będą fajnie pasowały do całości. No starałam się w takich kolorach, w jakich są też papiery, bo tam właśnie jest dużo czerwieni i taki, takich jasnego brązu. Więc tak, żeby to wszystko do siebie pasowało, to też takie kolorki.
I teraz tak, co my tu mamy? Zacznijmy od wstążki rypsowej, która przeleżała u mnie naprawdę długo, bo ją mam od początku swojego scrapu. Gdzieś już kiedyś ją kupowałam dawno temu. Nie wiem, czy w Auchan, czy w jakichś tam innych sklepach. No bynajmniej tu idealnie te serca mi się przydały. Teraz tak, jeżeli chodzi o samą bazę, to jest to baza z Eco Scrapbooking i ja ją dostałam od Justyny teraz, także bardzo mi się przydało, bo ja jedną bazę miałam, ale niestety moja baza miała tylko cztery karty, więc troszkę za mało i była mniejsza, więc tu już bym mogła mieć tylko zdjęcia dziewięć na trzynaście, a chodziło mi, żeby się zmieściły właśnie tak jak tutaj dziesięć na piętnaście, dlatego że jak brat będzie chciał sobie, czy jego przyszła małżonka wymienić, no to wiem, że oni zawsze wywołują właśnie w tym formacie. Także to. Jeżeli chodzi o papiery, to na okładce i tutaj z tyłu użyłam sobie tego papieru właśnie z tych nowych bloczków Lux Paper Block i dokładnie takich serduszek tutaj. Długo szukałam, bo mi nic tutaj nie pasowało, były albo za bardzo wzorzyste i by tutaj było za bardzo napaćkane, albo właśnie no kolory nie takie. Naprawdę tego papi- tych papierów do tego albumu naszukałam się oj długo. I w środku mamy z takiego bloczku Romantic Escape, ja go dostałam akurat od Moniki z zagranicy, więc raczej go tutaj nie dostaniecie. To jest taki właśnie, to są takie delikatne róże u góry, takie troszkę z efektem vintage, więc tutaj jakoś mi spasowały. No i reszta papierów już, które mamy w środku, to jest z bloczku English Moments. On kiedyś był w Actionie, ja go dostałam też od Marcy Dzieło, także jeśli mnie oglądasz, to Cię pozdrawiam. <laughs> I użyłam sobie właśnie tego papieru, tego i takich właśnie przepięknych różyczek. Także to jeżeli chodzi o papiery. No i teraz mamy tutaj skrapek, skrapek, który dostałam też od Justyny. Na tym mamy z nowego wykrojnika wyciętą taką parę właśnie w takim papierze, z którego były też robione te różyczki. Ja ten papier dostałam też od Moonlabi, bardzo ładny kolorek, właśnie taki do romantycznych klimatów. No i tutaj jest taka para, to jest wykrojnik od Aliny z AliExpress. Na pewno znacie, bo ona też ma kanał na YouTubie, dużo osób wiem, że tam kupuje. No i dalej, jeżeli chodzi o to potuszowanie i ten napis, to pociągnęłam sobie tuszem z Memento o nazwie Rosebud Bud, czy jak to się tam czyta. A tekturka ta z napisem Love, no to jest z wycinanki.
Same te serca to są wyciski, które dostałam od Moonlabi. Bardzo już mi się tutaj przydały i pomalowałam sobie je takimi farbami metalicznymi. Ja je mam z Biedronki, to są te z Kajeta i tego kolorku sobie użyłam. One wtedy mają taki ładny połysk. No i co? Mamy tutaj listki. Listki są z Craft O'Clocka i to są te liście numer pięć. I jeżeli chodzi o same te kwiaty, to te kwiaty robiłam sobie po raz pierwszy z tutorialu, który Wam myślę, jak nie zapomnę, mam nadzieję, podlinkuję w opisie. Właśnie z zagranicznego jakiegoś tutka i z tych kwiatów. Ale bardzo chciałam właśnie zobaczyć, jak złożyć te róże tak, żeby fajnie wyglądały, więc na pierwszy raz robiłam razem z tutorialem i to jest wykrojnik do nich i potem się przeciąga przez taki mold. Do nich są jeszcze stemple, ale ja właśnie nie chciałam, tutaj nawet mi nie pasowały. Myślę, że stemple bardziej do mediowych prac czy jakichś tam innych. Także tak się prezentują te różyczki. Robiłam je po raz pierwszy, więc mam nadzieję, że wyszło. Tu jeszcze mi zostały dwie, taka całkiem duża i całkiem malutka. No myślę, że jak na pierwszy raz to nawet wyszło nie najgorzej. No i właśnie już nie używałam tych liści, które są do tego zestawu, bo już byłyby za duże, więc postanowiłam wziąć takie, które do różyczek właśnie pasują. No i co? I z tyłu jedynie specjalnie sobie zrobiłam takim wzorkiem, bo tu jest papier ten taki jasny, który jest w środku albumu, bo tu mi już kawałek został, więc nie mogłam całego użyć, więc sobie tak to wykombinowałam. Często tak zresztą robię właśnie, jak mi brakuje arkusza, a żeby jednak trochę tego, co mamy z przodu, było też z tyłu. No i tu sobie po prostu zrobiłam tym moim dziurkaczem, to jest ten z W S N Creative, taki wzorek. No i co? Otwieramy. Już Wam pokazuję, jak to w środku wygląda, ale tak jak mówię, tutaj nie ma żadnego kombinowania, jest zupełnie prosty. Zresztą oni właśnie nie lubią jakichś takich bardzo bogatych kompozycji, raczej lubią takie proste rzeczy, także też nie chciałam szaleć. No i tak to wygląda. Papier tylko i, i ten, i maty. No i z drugiej strony o. Także tak się to całe prezentuje.
Mam nadzieję, że im się spodoba. Jeszcze jak tutaj dołożę zaraz zdjęcia, napisy, to już będzie całkiem fajnie, myślę, się prezentować. No i cóż, ja się z Wami na dzisiaj już żegnam, bo nie mam tutaj więcej, no co tutaj dużo gadać, bo jednak no album jest prościutki. Taki na szybko, ale myślę, że też będzie fajnym dodatkiem. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo weny twórczej, miłego czasu. Pa, pa!